Mega, Megazord.
A, łączmy się!
Co to?
Lecę.
Mama, mama dzwoniła?
No.
Mamo! Oni mnie gdzieś zabrali na jakieś bagna.
Nice. Jaki planczyk siadł.
Jest moc.
Kowboju. Zobaczcie, jak tu wysoko, jak ja się poświęcam. Dzień dobry.
O, trzymaj to, chodź.
Pięknie.
Nieźle, świetnie. I teraz bak. Dawaj, dawaj, prostuj go. Troszkę niżej, troszkę niżej. Idealnie. Trzymaj go.
Igła.
Wow, super.
Pięknie. Na pięknym tle. No dobra, za chwilę. Skurcz się tu złapał, nie? Od touch fronta. Poczułem skurcz idący przez przedramię, aż do palca i mi się tak normalnie palce zawinęły jak Ziolusowi. Już wiem, co go spotkało na tych zawodach, nie?
Dzień dobry, z tej strony Arcydolt. Witam Anterissa tutaj. Właśnie jest na bagnistym torze ninja i biegnie. Tam na końcu jest przycisk. Dawaj, let's go.
Lecę naprzód! Nie oglądaj się na siebie!
Cały czas do przodu. Dawaj, z kamienia na kamień. Dawaj, dawaj, dawaj. Pokaż, pokaż jak ci naciskasz przycisk.
Jest! Jest!
Naciskasz.
Wygrałem Ninja Warrior!
Wow!
Bagnistą edycję!
<laughs>
Jestem zwycięzcą! Nazywam się Mateusz Karbowy i wygrałem Ninja Warrior! Edycję bagnistą! O!
Bagienny ninja Anteriss.
Wygrałem to! Byłem pewny tego! Widziałem to w swojej głowie. Wyobraziłem sobie, jak klikam ten guzik. I wiecie co? Zrobiłem to. Wierzcie w swoje marzenia. One są w waszym zasięgu. Jedziemy z tym dalej. Czas na finał.
Anteriss regeneruje się w bagnach. Zanurza się tam po szyję. Spędza tam po dwadzieścia minut dziennie. I wychodzi taki potwór z bagien, trzymający maltisy, robiący handstandy. Może zaraz pompkę wyciśnie.
Dobra.
Szczęśliwy. Szczęśliwy i zadowolony.
To szlak na rękach. Oj, do paraletek. Fałka. Dobry. Piękna fałka. Dobry.
Wlatuję dalej. O!
O, o.
Ziolu spałeś.
Elegancko.
Wow!
Dobry, ej, ale moc. Po takiej przerwie.
Nice.
Co zrobiłem?
Anteriss zrobił tutaj touch front levera i od trzymania, od swojej ludzkiej, na ludzkiej gigantycznej mocy wgniótł tutaj rurkę do środka.
O, ja nie chciałem. Ja nie chciałem tego zrobić.
A my tu właśnie robimy izotoniki, prawda, tutaj moc niedźwiedzia. Widać, że jest ogromna siła, ja pierdzielę, jakie to są mięśnie. To jest niemożliwe.
A tu produkcja istotników. Dzień dobry, dzień dobry. Robimy cytrynki, tu mamy wodę. Woda jest mega zdrowa, sól.
Mateusz Karbowy właśnie zdejmuje kurtkę. Pa, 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 pa. Pa, co się dzieje? Zobacz, co się nie ma. Nie ma co się pierdolić tutaj. <laughs> Patrz, jaka moc tutaj się dzieje, zobacz. Nie ma, że zimno, tutaj jest kurwa zajebiście. Patrz, patrz, co się dzieje.
Dawaj!
Dawaj! Uh!
Dobry!
Tak jest.
Mateusz Karbowy!
Dobra.
Dobra.
Na razie starczy, potem jeszcze będę robił w innych miejscach, nie?
<laughs>
Dobra. Właśnie. Pozdrawiam. Cyk.